Czy Lewiatan powróci do Fortnite'a? O to pytacie mnie codziennie, a dla was przygotowałem mega research, mega odcinek, w którym dowiesz się wszystkiego, wszystkie fakty o Lewiatanie, nie mity i musisz to obejrzeć, jeśli czekasz na jakieś rzadkie skiny, ale na początku daj łapkę w górę dla zasięgu, daj tego subika, brakuje tylko 20 subów do 96 tysięcy, mega dziękuję i koniecznie proszę wpisz kod SayKamstar, bo cię to nic nie kosztuje, a ci mega dziękuję, jeśli go używasz, bo mega mi to pomaga tworzyć ten kanał, doceniam to mega i wbij na Instagrama, Twitcha w opisie, gdzie codzienne streamy, a my lecimy. Pierwsze co, to dzisiejszy sklep Fortnite, mamy mega mocny sklep, bo dzisiaj do sklepu wszedł nowy pakiet z levelami, który zawiera aż 28 leveli, zawiera skina z dodatkowym stylem niebieskim i czerwonym, jak również zawiera kill off i masę tam fajnych rzeczy, a kosztuje tylko 1200 fałdolczyków, także gorąco polecam, ale to nie koniec, bo dzisiaj w sklepie mamy jeszcze stadię, mamy jeszcze spocone skiny, cały pakiecik nowego, nowego ziomeczka z dosyć rzadkim skinem i oczywiście Star Warsy. Ale przed tym jak powiem wam o Lewiatanie, muszę powiedzieć wam o serii DC, bo o to też mega dużo osób mnie męczy. Pierwsze, o co chodzi z DC. DC na pewno nie jest zbanowane w Fortnite, dużo osób teraz sieje jakieś nieprawidłowe informacje youtuberów czy to tiktokerów, że DC podobno albo jest zbanowane w Fortnite, albo zerwało umowę z Fortnite'em. Obie rzeczy są oczywiście fejkiem i obie nie są prawdziwe. Skąd to wiadomo, już wam tłumaczę. Generalnie jak wiecie, DC zawsze rzadko wracało i wracało ono średnio co 150-200 dni, a w tym momencie DC nie ma około 300 dni, ale to absolutnie nie znaczy, że te skiny nigdy nie powrócą, ale zanim wam o tym powiem, to przypomnę wam tylko, że każdy gracz może zdobyć za pomocą kodów darmowe w sumie skiny z DC, nie kupując je za fałdolczyki. Nagrałem ostatnio o tym poradnik, także sobie zobaczcie, wystarczy, że kupicie komiksy, które kosztują po kilka złotych i dostajecie do nich właśnie specjalne kody, które możecie użyć na stronie internetowej i zdobyć skiny Harley Quinn czy inne, czy od Catwomanki, Batmana, totalnie na nie nie czekając, także zastanówcie się nad tym, bo jest to w 100% legalne, a tak to i tak wychodzi wam to taniej niż kupowanie rzeczy w grze. Druga kwestia, czy DC jeszcze powróci i kiedy ono powróci, jestem niemalże pewny na 100%, że DC jeszcze powróci, skąd to wiem, gram od początku samego Fortnite'a i te rzeczy jak zawsze wracały, tylko po prostu dosyć rzadko, także faktycznie nie ma ich prawie 300 dni, ale to nie oznacza, że one się nie pojawią, bo DC może równie dobrze pojawić się na przykład za 10 dni, 100 czy na przykład paręset dni i tak i tak ono powróci, dlatego że zawsze Fortnite robi nowe kolabo i często wchodzą specjalne skiny nowe z DC i wtedy możemy zdobyć je za darmo. Według mojej informacji najczęściej jest to robione tak, że po prostu gdy wchodzi jakiś nowy skin z DC do Fortnite'a, po prostu wtedy Epic przywraca wszystkie te skiny i przez na przykład tydzień możemy je kupić w sklepie, także wszystkie Harley, wszystkie inne rzeczy możesz kupić z kodem SayKamstar i tak będzie samo, czyli po prostu jeśli będzie wychodził jakiś nowy skin z DC, to wtedy Fortnite przywróci cały stary sklep DC i to samo widzimy z Marvelem, który jak wiecie też kiedyś dosyć rzadko na przykład wracał, a ostatnio jak wychodziło dużo skinów z Marvela, to praktycznie wracał co kilka tygodni i mogliśmy kupić całe sklepy Marvelowe i teraz znowu z Marvelem mamy przerwę, także po prostu Fortnite raczej czeka, aż jakiś skin będzie wychodził z DC, być może jak będzie wychodziła jakaś gra, będzie jakiś komiks wychodził albo jakiś film i wtedy należy się tych skinów spodziewać i faktycznie one wrócą. Wraz oczywiście wszystkimi skinami z serii, czyli Harley Quinn, Batman, Catwomanka i inne tego typu rzeczy, także szykujcie fałdolce, bo jak tylko się to pojawi, to Fortnite najpierw zaktualizuje całą zakładkę, a ja nagram dla was specjalny film, także śledź kanał, żeby tego nie przegapić. Jeszcze taka ciekawostka, że często jest tak, że DC i Marvel wracają w miarę naprzemiennie i teraz znowu podobno może pojawić się w tym sezonie Marvel, skąd to wiadomo, podobno w tym sezonie albo w przyszłym mają trafić dwa specjalne skiny Spidermana, które będziecie mogli być może zdobyć za darmo w jakichś eventach, turniejach czy czymś takim.
albo po prostu je kupić. Będzie być może to Spider-Man Morales, bo podobno ma się on pojawić. Tak samo jak podobno został zaktualizowany jeden z mityków Spidermana, więc faktycznie Marvel znów może wrócić, ale o tym dam wam info, jak tylko rzeczy zostaną zaktualizowane w sklepie. I powiedzmy sobie o tym Lewiatanie, bo na to chyba każdy czeka, ale generalnie w internecie jest dużo informacji, że jest on zbanowany, nigdy nie wróci i jest to totalny fake i scam. Skąd to wiem, już wam wszystko tłumaczę i potwierdzam. Pierwsze jednak co, Lewiatan nie wrócił przez około 776 dni i faktycznie jest to dosyć długo, ale czy on nie wróci już nigdy? Absolutnie nie. Pierwsze co musi wiedzieć, to takie rzeczy są oczywiście rzadko wracającymi rzeczami, bo jest to seria Legend Gamingu, co oznacza, że serie właśnie te najczęściej wracają raz do roku, albo nawet rzadziej. Dobre przykłady, na przykład Aloy, która wróciła ostatnio po 400 dniach, czy na przykład Resident Evil, który wrócił po roku, a faktycznie Kratos kiedyś normalnie wracał, ale po prostu Fortnite w tym momencie go nie przywraca. Tak samo skiny typu Chun-Li czy inne właśnie serie Legend Gamingu są naprawdę rzadkimi rzeczami, tak samo jak większość collabów, co w sumie widzicie po serii ikon muzycznych, czy tego typu rzeczach, ale sam Shina, czyli jeden z najlepszych leakerów, potwierdził, że Lewiatan z Kratosem wróci według niego na 100%. Skąd to wiadomo? Już wam tłumaczę. Pierwsze co, leaker zaznaczył dwie rzeczy. Pierwsze co, no to, że jeśli powróci Resident Evil, a następnie Aloy, to tak samo powróci Lewiatan wraz z Kratosem, tylko w późniejszej dacie. Dlaczego jestem taki pewny? Już wam tłumaczę, zrobiłem na ten temat research i okazuje się, że jak wiecie, Aloy jest z tej samej serii, a właściwie z tej samej firmy, no co właśnie Kratos, czyli oczywiście od Sony, co to oznacza, że jeśli ostatnio wrócił skin od Sony, czyli Aloy z serii Legend Gamingu, to firma nie może mieć zbanowanego Kratosa, czy na przykład nie zerwała umowy, więc wszystkie informacje o zerwaniu umowy, czy banie Kratosa Lewiatana są totalnym fejkiem i niestety nie są one prawdziwe. A jeśli Aloy powróciła właśnie z tej jednej firmy, czyli oczywiście od Sony, to dlaczego miałby nie powrócić Kratos, jeśli jest z tym samym właściwie skinem, tylko po prostu z innej gierki? Oczywiście, że powróci. Sam leaker Shina zaznaczył, że według niego ten skin na 100% powróci, tylko po prostu w jakimś dalszym terminie. Pamiętajcie jedno, że zawsze jak mówię wam, że jakieś skiny powrócą, to nie mówię wam, że on wróci w następnych 2 tygodniach na przykład, tylko taki Lewiatan może wrócić na przykład za 2 tygodnie, za miesiąc, może za pół roku, może za rok, a może nawet za 3 lata. Pamiętajcie o jednym, że w Fortnite często są skiny nawet zwykłe, które wracają co 1000 dni, co 1500 i dobry przykład na przykład ostatni Special Force, który powrócił po 1550 dniach, normalnie tak z bomby, albo na przykład malowanie, którego nie było ostatnio 1400 dni i normalnie to wróciło, szczególnie żeby to zwykłe rzeczy, które wracają znacznie częściej niż seria Legend Gamingu. I ważna teraz taka rzecz, że zauważcie jedną zależność, że w ostatnich sezonach Fortnite aktualizuje bardzo, ale to bardzo dużo starych OG rzeczy, więc ja osobiście spodziewam się, że wróci teraz jeszcze więcej serii Legend Gamingu, skinów serii ikon, być może muzycznych rzeczy, może właśnie DC, Marvel i może sam Lewiatan, dlatego kupujcie go z kodem SayKamstar, jeśli się tylko pojawi i wcześniej przed wejściem Lewiatana do sklepu Fortnite zostanie on prawdopodobnie zaktualizowany w zakładkach, także subujcie kanał, bo dam wam wtedy informacje i dlaczego jestem też pewny, że ta rzecz powróci, dlatego że tak jak mówię, mamy dwie kwestie, no że nie jest on zbanowany, więc jest on po prostu normalnym itemem, tak samo nie ma żadnych restrykcji, bo nic się z tą serią nie stało i tak samo inne rzeczy z tej firmy jak najbardziej powracają i pamiętajmy o tym, że Fortnite'owi też zależy, żeby niektóre rzeczy dobrze sprzedawać i też pamiętajmy o tym, że Fortnite czasami celowo robi tak, że nie przywraca danej rzeczy długi czas. Tutaj macie dobre przykłady, bo jak widzicie na przykład seria ikon muzycznych, która ostatnio wróciła po pół roku, której Fortnite totalnie wcześniej nie przywracał, sprzedała się wręcz rewelacyjnie, czy sama Coachella, która też wróciła chyba po prawie roku, więc te skiny generalnie są rzadkimi skinami. I od razu zaznaczam, nie trzymajcie na to fałdolców, dlaczego? Dlatego tak jak wspomniałem, te skiny mogą powrócić faktycznie na przykład za nie miesiąc, tydzień, dwa, ale mogą równie dobrze powrócić za rok, dwa, trzy, cztery, no bo nic nie szkodzi na przeszkodzie, że Fortnite przywrócił je na przykład za 2 lata takiego Lewiatana, więc być może będziecie musieli się naczekać. Ale wtedy oczywiście moglibyście kupić cały pakiet wraz z lotnią, kilofem, Kratosem i wszystkimi rzeczami. I też pytacie jeszcze o Travisa często i niestety przy Travisie mam trochę gorsze informacje, dlatego że o ile właśnie sam Lewiatan jest o tyle potwierdzony, że właśnie Fortnite cały czas współpracuje z Sony, czyli firmą, która oczywiście wydaje te rzeczy, tak z Travisem nie mamy żadnych informacji. Osobiście obstawiam, że Travis też wróci, ale nie jest to nic pewnego, żeby miał się pojawić w najbliższym czasie, więc są to tylko domysły i niektórzy sugerują, że powróci on na promocję swojego nowego albumu, jak tylko będzie wychodził, no właśnie w tym roku. Wtedy faktycznie moglibyśmy go otrzymać wraz z darmowymi rzeczami, na przykład koncertem czy czymś takim, ale są to tylko życzenia graczy i o ile właśnie sam Kratos jest trochę przehypowany i Travis, to pamiętajcie o tym, że też są to w miarę zwykłe skiny i nie różnią się one zbytnio niczym od innych właśnie serii ze współpracy, a po prostu gracze robią mega hype na te skiny, no i przez to jest dużo nieprawdziwych informacji, jak bany rzeczy i też odnośnie samych banów rzeczy w Fortnite czy zerwaniu umów. Pamiętajcie o tym, że niektórzy youtuberzy mówili, że Get Greedy, które wróciło, było zbanowane, zerwana umowa i że już nikt nie wejdzie do Fortnite'a i jak widzicie weszło. Ja też mówię wam, że ten skin wejdzie, a właściwie ta emotka, tak samo skin Plagi, który wrócił po 1000 dni w Fortnite i też większość youtuberów mówiła, że jest on zbanowany i też był to totalny scam. Jak widzicie, większość informacji, którą podawali youtuberzy, że skiny są zbanowane, były totalnie nieprawdziwe, bo coś takiego praktycznie nawet nie istnieje w Fortnite. Więc nie dajcie się nabierać i słuchajcie tylko faktów i też zauważcie, że Epic Games nigdzie nie ogłasza, że z czymś jest zerwana umowa albo że coś już do Fortnite nie wróci, także wystarczy czekać i na pewno kiedyś te rzeczy zobaczymy w Fortnite. Ale na koniec pamiętaj, łapeczka w górę, subik, kodzik SayKamstar w sklepie i wbijaj na codzienne streamy na YouTubie i Twitchu i wbij na Instagrama, lecimy po 5000, trzymajcie, cześć!